Dobry Boże, pobłogosław naszej ojczyźnie, daj jej pomyślność, a wszystkim mieszkańcom grodów króla Kazimierza Wielkiego udziel łaski czynienia dobra. Źródło i dawco życia, obdarz wiecznym życiem naszych władców, bohaterów narodowych oraz wszystkich zmarłych rodaków. Panie nasz i Boże, spójrz na nas z pokorą modlących się do Ciebie w tej katedrze wawelskiej i przymnóż nam wiary.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Czcigodny księże prałacie, księże proboszczu, księża koncelebranci. Prawdziwy to honor i wielka radość zarazem być tutaj z wami w tym dniu, który wpisze się na trwałe w ponad 800-letnią historię miasta Kowala oraz Stowarzyszenia Miast Króla Kazimierza Wielkiego. To wyróżnienie i szczęście móc się modlić w tym miejscu, gdzie czuć tchnienie ponad tysiącletniej historii Polski przy grobach patrona naszej ojczyzny świętego Stanisława, świętej Jadwigi i tak drogiego naszym sercom króla Kazimierza Wielkiego, którego 700-lecie urodzin dziś właśnie inaugurujemy. Pragnę wyrazić wielką wdzięczność mieszkańcom Kowala, którzy nie bacząc na trudy i niewygody długiej podróży, zgromadzili się tak licznie w tym świętym miejscu. Pozdrawiam także wszystkich przyjaciół miasta Kowala, którzy przybyli do katedry wawelskiej z królewskiego miasta Krakowa i z różnych miast i miejscowości w całej Polsce, na czele z naszym znamienitym rodakiem, panem Janem Nowickim. W imieniu Zarządu Stowarzyszenia Miast Króla Kazimierza Wielkiego kłaniam się nisko obecnym tu delegacjom Grodów Kazimierzowskich, paniom i panom, burmistrzom, wójtom, sekretarzom, przewodniczącym rad oraz radnym z Będzina, Bochni, Bydgoszczy, Czchowa, Kruszwicy, Inowłodzia, Lelowa, Łęczycy, Stopnicy, Szydłowa, Tuchowa i Wąwolnicy. Składam głęboki szacunek wszystkim przedstawicielom szkół i instytucji noszącym imię Kazimierza Wielkiego, w tym dowództwu Pomorskiej Brygady Logistycznej z Bydgoszczy, Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Słomnikach, 43. LO z Warszawy, Ośrodkowi Szkolno-Wychowawczemu nr 3 w Przemyślu, Zespołowi Szkół Ponadgimnazjalnych w Jaworznie, Zespołowi Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Busko-Zdroju, Liceum Ogólnokształcącemu w Łęczycy oraz Szkole Podstawowej Gimnazjum LO i Zespołowi Szkół w Kowalu wraz z pocztami sztandarowymi. Mam takie prawo, aby w imieniu tu zgromadzonych złożyć wyrazy głębokiego szacunku i serdeczne podziękowania dla przewodniczącego dzisiejszej uroczystości, księdza biskupa profesora Tadeusza Pieronka. Ekscelencjo, z serca dziękujemy za uczyniony nam zaszczyt, za wspólną z nami modlitwę, za piękne i mądre słowa homilii.
Pragnę także wyrazić szczerą wdzięczność księdzu prałatowi Zdzisławowi Sochackiemu, proboszczowi parafii katedralnej, gospodarzowi tej szczególnie ważnej dla każdego Polaka świątyni, przede wszystkim za to, że przyjął nas otwartym sercem, udzielając cennych rad i otwierając na oścież nie tylko wawelską katedrę, ale również swoje kapłańskie serce. Bóg zapłać, księże prałacie. Pragnę również okazać wielką wdzięczność proboszczowi parafii Świętej Urszuli w Kowalu, księdzu doktorowi Piotrowi Głowackiemu, a także wszystkim księżom koncelebransom. Dziękuję scholi parafialnej Świętej Urszuli w Kowalu i jej znakomitej solistce Annie Sokołowskiej oraz Orkiestrze Miejskiej Ochotniczej Straży Pożarnej w Kowalu oraz naszym niezawodnym strażakom na czele z komendantem Zdzisławem Szatkowskim. Raz jeszcze wszystkim za wszystko serdeczne Bóg zapłać. A teraz poproszę swoich kolegów, burmistrzów i wójtów zarządu stowarzyszenia. Myślę tutaj o Janie Klamczyńskim, wójcie Szydłowa oraz o panu burmistrzu Czchowa Marku Chudobie. Podziękujmy pięknie księdzu biskupowi. Wśród wielu pięknych pamiątek, które są w gabinecie.